No, tego typu turniej zorganizowaliśmy ze względu na Kamila, który uległ poważnemu wypadkowi samochodowemu. Yy, leżał w ciężkim stanie na ojomie, teraz został wypisany na chirurgię, niestety lekarze nie wiedzą, co mają dalej robić. Zregenerowało się płuco, nerka, z kręgosłupem prawdopodobnie jest wszystko dobrze. Po długiej rehabilitacji będzie mógł normalnie chodzić, ale potrzebne są na to właśnie pieniążki i na jakiś ośrodek, żeby mama go mogła przepisać z wołomińskiego szpitala na, na jakieś rehabilitacje. Z tego co widzę, to właśnie atmosfera jest dobra, nie ma żadnego kłótni między zawodnikami, żadnych awantur, jest naprawdę miła atmosfera, sympatycznie jest i myślę, że wszyscy wiedzą, dla kogo to robimy i myślę, że, że uda nam się coś takiego organizować coraz częściej. Dzisiejszy turniej jest na, na dobrym, na wysokim poziomie. Naprawdę drużyny starają się o to, żeby, żeby był jak najlepszy wynik. No każdy, każdy chce ten turniej wygrać i każdy chce jak najlepiej pomóc Kamilowi. W imieniu Kamila chciałbym podziękować wszystkim z zebranym tutaj drużynom. Naprawdę jest to szczytny cel, za który na pewno Kamil i jego rodzice będą dziękowali, bo jest to, jest to po prostu bardzo ważne dla wszystkich i myślę, że, myślę, że na pewno wszyscy będą zadowoleni z tego.
Chciałem przy tej okazji właśnie podziękować wszystkim chłopakom, którzy fajnie tutaj się zebrali, jest fajna atmosfera, tak jak widać, pogoda dopisuje, mimo że prognozy były deszczowe. No i przede wszystkim duże brawa dla Krzyśka Powierży, tak jakby głównego inicjatora całej tej imprezy. Postanowiłem Krzyśkowi tutaj pomóc i bardzo dużo osób tutaj się zaangażowało, między innymi Robert Biskupski, Piotr Koza i wiele, wiele innych chłopaków. Wielkie podziękowania także dla Wieści Podwarszawskich, które objęły patronatem całą imprezę.
No i także dla sponsorów. Głównym sponsorem jest właśnie firma Eskimo. I przede wszystkim bardzo duże podziękowania należą się panu Andrzejowi Szybszakowi, kierownikowi obiektu sportowego oraz dyrektor szkoły pani Urszuli Gromelskiej, która udostępniła nam tutaj boisko całodniowo za darmo i dzięki temu wszystkie pieniądze, jakie zbierzemy, możemy przekazać w całości Kamilowi. Zachęcam również do oglądania dalszej części relacji wideo na portalu duczki kropka p l.
You know, house music sets me free. The D J sets me free. And when I'm on the floor, dancing sets me free. So everybody, set yourself free. Be free. Be free.
Me free. You know, house music sets me free. The D J sets me free. And when I'm on the floor, dancing sets me free. So everybody, set
Dzień dobry wszystkim. Chciałem wszystkim serdecznie podziękować za tak wspaniałą postawę z całego serca w imieniu Kamila i naszym własnym. Jeszcze raz bardzo dziękuję.
Dziękujemy.